Siemka, to hikomikos. Dzisiejszy odcinek zaczynamy nietypowo, bo patrzcie się, co tam na dole jest. Co tam na dole jest? Shiny. Shiny mi się zrespił, aż się wróciłem, bo nie wiedziałem, co się zrespiło. I sobie wcisnąłem na padzie nagranie ostatnich 30 sekund. Jak nie macie nagrywarki na Nintendo Switchu, to na Pro Controllerze wciskacie ten kwadratowy przycisk z kółeczkiem i on nagrywa wam ostatnie 30 sekund, które przydarzyły wam się w grze. W tym wypadku jest to Shiny Snorunt tutaj obok Glalie. Dobra. I teraz wracam do menu. Mam uruchomioną grę. I gdzie ten Snorunt jest? Tam obok tego powinien być gdzieś. Czyli tu? Jak się dobrze nie mylę, tak jest. Dobra, lądujemy i łapiemy Shiny, słuchajcie. Bo jest piękny. Z false swipe'em może. <laughs> To dobre. Shiny Snorunt na start. Ja w ogóle nie planowałem dzisiaj nagrywać odcinka żadnego. Skończyłem ku siemu montować 12 odcinek. Się zastanawiam, czy on może czymś wejść takim, co może się pokonać. Dlatego spróbujmy go złapać od razu w Great Balla. Zobaczymy. Nie, nie tak łatwo. Jego bardziej się gniewa, statystyki się zmieniają. Dobrze. Używa cruncha. Okej. <laughs> A mówię, a zróbmy sobie shiny hunting, bo udałem się na tą lokację tylko dlatego, że jest tutaj outbreak Bidoofów. I chciałem zrobić polowanie do shiny. No to mi się pojawił tuż pod moim nosem. Dobra, teraz czerwone życie. I lekko spróbujemy zrobić jeszcze rzucanie pokeboli. Great Balli mianowicie, bo myślę, że niebieski w niebieskim będzie świetnie pasował. <laughs> Mamy kolejnego shiny do kolekcji. Wow. Za chwilę sprawdzimy, jak on wygląda, ale najpierw chodźmy jeszcze po ten outbreak Bidoofów, który jest gdzieś tam, dobra? Bo właśnie tam mam iść po nie i posprawdzać, czy coś tam będzie shiny również. Bliziutko tutaj na tym można sobie fajnie latać. I zobaczmy, zobaczmy. Ono tak, już widzę tutaj, że są w tym miejscu. Także dotarłem do lokacji, w której są. Wejdziemy sobie pokebole, tu sobie kucniemy i będzie chyba rzucanie na prosto. Raz, dwa, trzy.
Ależ uciekają, teraz się mnie boją. <laughs> Hahaha. Dobra, ale widzę, że tutaj nie ma shiny, także nie powinno być ciężko z nimi. Nie mogę do nich to rzucać. Uciekają. Nie uciekajcie, byczki. O. Ja się tutaj jeszcze skradam, nie wiem, czy potrzebnie. W śnieg się chowają. O, aż się nawet alfa pojawił. Lol. Nie wiedziałem, że tak może być też. To było takie skradanie się od tylca. Jak to Kushi mówi, na partyzanta. Dobra. I jeszcze ten. Cyk i cyk. I tutaj kolejne. Dwa żółty. Jak to <laughs> śmiesznie, te dwa pokebole obok siebie. Nice. I co? I to wszystko? Tam jeszcze są. Bo one tak uciekają, jak widzicie. Dorzuciłem. Jeszcze tu jest jeden. Tak? To tutaj uciekł? Oj. Tak nie wolno robić, <laughs> bo damage dostaniemy. Dobra. Dobra, i wszystkie Pokemony zraportowane już zniknęły. To możemy wracać do wioski i zanieśmy tego Snorunt'a, którego złapaliśmy. Profesorze, mam nowego Shiny, 12 Pokemonów złapanych. Ten pierwszy jest tak niespodziewany. W ogóle go nie widać, zasłania go moja kamera. Ale to nic. Proszę mi go pokazać. No, Snorunt. Super. Kolejne gwiazdki. Dalej polujemy, a weźmy go od tego koleżki. Chcę zobaczyć moje Pokemony. Które Pokemony? I gdzie one są? Ojejku, nie wziąłem, nie zmieniłem sobie boksa. A nie, bo już mam wszystkie prawie boksy pełne. Dobra, to już to się wyjaśniła sprawa. To jest nasz Snorunt Shiny, który dropnął. To weźmy go do teamu na razie i zobaczymy, jak on wygląda. Cyk, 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 cyk. No cudowny. Uwielbiam go. Nie chcę z tobą, profesorze, rozmawiać, chcę porozmawiać z Pokemonem, czekajcie. Cyk. Super. A mogę ci dać Oranberry czy coś? Będziesz jadł? Chyba nie. Ależ on jest słodziutki. Dajcie znać, co sądzicie o tym Snoruntcie Shiny w komentarzach. Dobra, to chodźmy teraz do wioski Jubilife i dalej pójdziemy polować dzisiaj w tym odcinku.
Wróciliśmy do Jubilife i się odwracamy od razu. I mamy Happiny, kolejny Mass Outbreak na obsydianowym polu. Także ruszajmy. I tak, sprawdzamy najpierw na mapie, gdzie to jest. To jest tutaj obok saszetki, to chodźmy najpierw po saszetkę. Zaznaczam sobie na mapie, bo za zbieranie saszetek dostajemy również przydatne punkty. To co? Lecimy. Jak teraz będziesz jeszcze jeden shiny, to ja nie wiem. Tylko żebym musiał zlecieć trochę niżej, żeby widzieć te Pokemony, które są na ziemi, na lądzie. Chyba za nisko zleciałem. A Braviary zawsze tak podskakuje do góry, to... Okej. Takie latanie też da... To jest fajny shiny hunting. Czy tu jest ta saszetka? Tak jest. Obok tej trawki. Wylądujmy i zbierzmy i zanieśmy ją. Skupiona saszetka dla Stara. Dobra, a teraz musimy tutaj iść po te Happiny, czyli tam nieco dalej. Dobra, gdzie one są? A tutaj są! Dobra, to ja je już widzę. Ciekawe, czy będą... Oj, są ciekawskie bardzo. Więc wydaje mi się, że może być ciężko z ich łapaniem. Spróbuję im rzucić. Aha, tego mogę nawet złapać, to weźmy go w wingbole. Spróbujmy tak. Póki one są tak tutaj, no to fajnie wchodzą. Oval Stone. O, jeden z nich trzymał ten przedmiot fajny. To dobrze. Oj, ale mam zeza. Muszę nacelować na niego i rzucić. Tylko oj, skończyły mi się te. To rzućmy jakieś berry. Może podejdą tutaj. Jakby chciały zjeść, to by podeszły. Czy kogoś przykuły uwagę? O tak, jeden już idzie. A to jedz, jedz i czok. Rzut prosto w czoło. I kolejne się respią. Cyk. Ten też dostał. Widzę, że tutaj Drifluna przykułem uwagę. Ale też kolejne podchodzą. No to przynajmniej trochę sobie połapiemy do researchy. Oj, ten się zorientował, że rzucam w niego. No to cyk. Jeszcze jeden. I Chansey. Nie, Chansey. Happiny. Świetnie. Ilość razy, ile dałem jedzonko. To się zalicza fajnie. Chodźcie tutaj. Tutaj też wam dam jedzonko. Dobra, dwa na raz.
Tam jest za wysoko. A teraz też nie. No. Jeden za drugim. Tak trafiać to ja mogę, tylko że one wyskakują, jak widzicie. I co? I czy to wszystkie Pokemony? Jeszcze tam jest jeden. Tylko nie wiem, czy nie jest za daleko. Za daleko chyba. To musimy podejść. Oj, nie, nie, nie aż tak. Coś mi się klawisze pomyliły. Hehe. Ojej. O, teraz nie mogę, teraz zniknął. To to był ostatni. To możemy wracać z powrotem do wioski. Do profesora i złożyć mu raport, że tyle Pokemonów złapaliśmy. Profesorze 8 Pokemonów, Happiny same i jeden Drifloon. Także tutaj 2000. Jak widzicie, nawet na tych outbreakach się opłaca zbierać trochę rzeczy, bo zawsze coś ciekawego wpadnie. Okej. To wracamy do wioski i to jest metoda. Wracam do wioski i sprawdzam za chwilę, czy następny outbreak jest jakiś na mapie. I kolega mi mówi, że nie, nie ma. No to wszystko. Nie no, w sumie taki krótki odcinek może dzisiaj też być, bo to nie było planowane. Złapaliśmy Shiny Snorunt'a. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich polowań na Shiny Pokemony. I co? I widzimy się w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Pokemon Legends Arceus. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.